Cześć wszystkim. Jestem w kwaterze Prince'a. To jest Prince pięcioletni. Już jest wycięty. No i czekamy. <clears throat> Czekamy na kolejność zabiegów. Jak widać, na razie mamy wszystko, wszystko w uśpieniu, także jeszcze mamy spokojną sytuację. Widać? Czy nie widać? Już nie chcę złapać. Dobra, huk tam z tym. No ale pąki są zamknięte, łuski jeszcze nie popękały, także, także na razie mamy spokojną sytuację. No i będę robił to manisolem. Niektórzy robią glinką, niektórzy robią yy, wapnem plus emulsja. pięć litrów emulsji na tysiąc litrów wody, no ale ja bym się bał emulsji używać, bo potem opryskiwacz to już może być nie do domycia. Także w środku wszystko może być zabebrane, no ale ludzie kombinują, jak ma stary jakiś opryskiwacz, to może się pobawić. Ja do nowego husara czegoś takiego bym nie zrobił. Wapno, no to chyba to jest słabe, jest to tani środek, no ale na krótko pomoże. Także ja postawię na manisol, jak już wspomniałem, cztery kilo na sto litrów wody i pięćset litrów wody na hektar. I taką, takim stężeniem będę, będę to robił. Może uda się jeden taki zabieg tylko zrobić, żeby już potem nie poprawiać. Manisol ma to do siebie, że bardzo mocno, bynajmniej na jabłkach, on się bardzo mocno przyklejał do liści. Nie wiadomo, jak będzie z tym przyklejaniem się do gładkiej kory, czy to nie będzie zmywalne szybko, no ale to będzie akurat czas do sprawdzenia tego. No i dlatego będę chciał to może w przyszłym tygodniu zrobić, bo dzisiaj taki jest, dzisiaj jest ciepło, ale widać chmurki gdzieś tam i prze, prze, przepaduje to cały czas. Czyli temperatura jest w miarę ok, ale jest wilgotno. No i na, na mokre drzewa nie ma co tego robić. Chcę, żeby to się uspokoiło. Mówią, że jeszcze ma popadać od jutra śnieg, ma minus cztery, niech to się wszystko uspokoi i dopiero po tej, po ustabilizacji pogody zrobimy taki zabieg. Następne, co tu chcemy zrobić, to na pewno trzeba coś z tymi rakami jeszcze powalczyć i myślę, że mieć miks. Mieć miks zaraz pójdzie. Także, bo to jest środek kontaktowy, także on i tak przykryje nam te rany wszystkie po cięciu. No, zobaczymy, jak to mi się ułoży, tak? Mieć miks mogę zrobić w każdym, w każdym momencie, nawet między deszczami, tylko żeby się przykleił. Jak widać, jak widać, kora tu jest zabarwiona, także no, to było trzy zabiegi zrobione. Dwa na jesieni E, tak, dwa na jesieni. No i, i tak to właśnie wy-, wygląda. Tak, drzewa są, widać, że to się mocno trzyma. Następne, co chcę zrobić, to cięcie korzeni. To w tym sadzie jest to, trzeba trochę przyhamować, dlatego że ja nie stosuję żadnych, czyli regalis. Tu jest tylko cięcie konturowe, potem jest cięcie sekatorem elektrycznym, korekta i to wszystko. No i liczę na to, że przy wysokim plonowaniu to drzewo samo, samo się wyhamuje we wzroście, będzie wiązać. No i do tej pory tak było, ale tu już jest akurat wycięte, wykoszone i nie widać tych gałęzi, ale były długie gałęzie, więc stwierdziłem, że podetniemy korzenie czterdzieści centymetrów od pnia, czterdzieści pięćdziesiąt i czterdzieści w głąb nożem, nożem prostym. Na razie nie będę stosował noża skośnego, dlatego że on ma trochę za silne działanie i boję się, że może zrzucać mi pąki. A także no, na, na razie nie. Na razie przez trzy cztery lata potnę nożem, nożem prostym. No i, i żeby to trochę przyhamować. Kupiłem, dzisiaj zamówiłem w Agroloku saletrzak w big bagach po pięćset kilo. Cena tysiąc, bodajże chyba sto dwadzieścia cztery złote tona. W big bagu po pięćset kilo. Także zamówiłem trzy tony. Taką małą dawkę chcę posypać, ale to jeszcze nie teraz. Czekamy, niech to, niech to, niech łuski pękną, niech ruszy wegetacja, to wtedy będę wiedział, że, że możemy to, to posiać tego saletrzaka. Dlaczego saletrzak? On jest długo działającym nawozem, w odróżnieniu od saletr, gdzie saletrę posypiemy i w ciągu dwóch tygodni ona już jest dostępna dla drzew. Tym bardziej, że tu mam uprawę mechaniczną, więc posieję saletrzak i od razu tata pojedzie drugim ciągnikiem za mną i będzie to przykrywał, żeby nie było straty, strat, strat na azotu w powietrze. Także to będzie pasowo tylko siane, nie pod całość. Widać tu trawa, to jest jak na Wimbledonie, jej nie trzeba na razie dosilać. Trawę dosilam co trzy lata, w całość sieję, ale najlepiej ją się zasila saletrą amonową. W, w następnych dawkach, jak ona już ruszy koło maja, przed opadem malutką dawką posiać pięćdziesiąt kilo na hektar nawozu, w całość posiać, trochę drzewa skorzystają, no i ta trawa się wzmocni, żeby nie było kolejn. Jak widać, tu jest równiutko, no bo ja jeżdżę, jeździłem dziewięć kilometrów starą Ślęzą, no a teraz husarem myślę, że powyżej dziesięciu, dwunastu nawet. Trzeba go dobrze wykalibrować.
No i tu jeszcze tego młodego prinsika chcę wszystko wyklikać, ale to już, to już jest zabawa. Także nawet jak między zabiegami mogę to zrobić, nie muszę czekać. Mogę opryskać miedzią miksem i, i klikać, także to już nie będzie mi w niczym przeszkadzać. Trochę obeschnie, to jeszcze raz przejadę i skoszę te patyki, bo było koszone na miękko. No i trochę, trochę pozostawało, jak widać. No bo do uprawy mechanicznej w miarę musi być czysto. Widzimy już chwasty. Chwasty się zielenią i zaraz będzie trzeba ruszać z, mech-, z mechaniczną uprawą gleby. No i to tyle może na wszystko na, na dzisiaj. A jeszcze, no jeszcze właśnie jak pamiętacie z, z tamtego roku stosowałem Humigold. <clears throat> I to jest chyba odpowiedni moment, kiedy należałoby to zastosować pod drzewa, żeby trochę wnieść substancji organicznej. Mamy sporo wody, bo spadło około pięćdziesiąt milimetrów w ciągu miesiąca, to już jest dużo. Jest duże uwilgocenie gleby. No i właśnie, i właśnie jeszcze tu mnie kusi, żeby, żeby to jeszcze poprawić tym Humigoldem dwadzieścia litrów na hektar. No i to też będzie wymieszane. Tu mam jeszcze trzy rzędy starej gali do wycięcia. To jest idaret już wycięty na czysto. I czubki mi zostały w gali, ale z platformy to poleci dwa trzy dni, jest obcięte. Tu jeszcze idaret mam do skoszenia. O, także jest, jest tej pracy cały czas, codziennie, ale, ale ubywa. Dobrze, pozdrawiam wszystkich i wszystkiego dobrego.